Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby zapytać przedstawicieli w parlamencie, przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, posłów, kogo tak naprawdę reprezentują w Sejmie, skoro wywodzą się stąd, z Lubelszczyzny, stąd mają mandat, a ich działania, a w zasadzie brak działań, jaki jest po, po, zauważalny po, po decyzji Ministerstwa Obrony Narodowej, powoduje, że musimy sami dopominać się o to, żeby godnie reprezentowali nasz region.
Nie trzeba się, nie trzeba próbować, tylko, tylko my zapraszamy.
Proszę, proszę.
Zapraszam przewodniczący, wejdziemy do środka, możemy.
Czy ja mogę coś powiedzieć? Ja nie wiem. Szanowni Państwo, jeśli jest taka potrzeba, żeby się spotkać, to ja zawsze jestem do Państwa dyspozycji. Akurat w tej chwili o piętnastej trzydzieści jestem umówiona w stacji radiowej, więc muszę w tej chwili wyjść.
No to stacja radiowa poczeka.
Ale,
Tutaj jest radio i telewizja.
Tu jesteśmy ludzie, to jest...
ale radio, radio nie przesunie ze względu na mnie swojego terminu.
A przesunie, przesunie, to jak nie, to włączę reklamę w tym czasie.
Jestem do...
Ale proszę, dwie minuty.
Proszę Państwa, rozmowa, w, e, rozmowa na ulicy jest, wydaje mi się, to jest zbyt poważny temat, żebyśmy rozmawiali, ale pan mi cały czas przerywa.
Ale jaki poważny? No chyba pani żartuje, no.
Gdyby pan pozwolił,
Dobrze, proszę odpowiedzieć.
No bo mówi pani poważnie, a nie opowiada pani tutaj gwiazdki jakieś dla dzieci, tak?
to niech, ale niech pan mi, niech pan mi pozwoli de, dokończyć jedno zdanie, bardzo pana proszę, naprawdę.
No proszę bardzo, ale, ale normalnie, a nie z bajkami.
Proszę Państwa, e, zapraszam Państwa o dowolnej, wyznaczonej przez Państwa godzinie. W najbliższy czwartek, w najbliższy piątek, w najbliższy kolejny poniedziałek, dowolna godzina. Jutro, pojutrze jestem w Warszawie, mam komisję sejmową, nie będę mogła się spotkać.
Dzisiaj jest dowolna pora i dzisiaj ten termin był uzgodniony. Ten termin nie był pani poseł tajemnicą.
Szanowni Państwo, jesteśmy, jesteśmy umówieni w poniedziałek o godzinie trzynastej. Panowie już e, e, umówili to nasze spotkanie. Tak jak powiedziałam, ja jestem naprawdę do dyspozycji i, i spotkamy się w najbliższy, w najbliższy poniedziałek
To je...
Słuchajcie, czyli standardowo piłeczka została odbita i gratulujemy.
zgodnie z Państwa sugestią.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Pozdrawiają, pozdrawiają, pozdrawiają wyborcy!